Witam wszystkie skorpiony na rozkładzie tygodniowym od 28 do 3 kwietnia. I tak jak zawsze, miłość, relacje, praca, finanse, najważniejsze wydarzenie tego tygodnia i karty rady. Dobrze. Skorpion, miłość, praca, najważniejsze wydarzenie tego tygodnia i karty rady. Tło czytania. Słońce. No cudownie, mamy wiosnę, słońce to energia przede wszystkim radości, spontaniczności. To jest taka dziecięca chęć życia, tak? No dobra. Bardzo dobre energie. Co w miłości? W miłości pokazuje mi się starszy mężczyzna, zakochany. Dla innych może to być mężczyzna, który podróżuje, samotnie gdzieś podróżuje. I tu jest jakaś nierealność, albo zauroczenie, albo może być czasami nałóg, w sensie przesadzanie z alkoholem. Ale dopowiemy sobie to jeszcze. No w każdym razie taki mężczyzna na miłość będzie miał wpływ u skorpiona. Dobra. W pracy pokazuje mi się osoba z dużym autorytetem, bardzo drobiazgowa, skrupulatna i chytra. I tutaj jest jakieś takie rzydzenie, jeżeli chodzi o pracę u skorpiona. Nie wiem, może to być wasza energia, a może to być energia kogoś u was w pracy. Dobra, najważniejsze wydarzenie tego tygodnia. No, jakiś romansik się szykuje. Tutaj ewidentnie pokazuje mi się romans, ale może to być romans w rodzinie, może to być romans w waszej relacji, bo to wcale nie mówione, że to ma być na zewnątrz. No jest tutaj ogień i I wielkie uczucie, i taka bliskość. I to będzie w tym tygodniu dla Was bardzo ważne. Jaka rada dla Skorpiona? Kontynuuj to, co rozpocząłeś, ze swoją lojalnością i stabilnością. Powoli do przodu. Nie wiem. Może wy pewnie wiecie. Dobrze, to powiedzmy sobie miłość dla Skorpiona. To w miłości. Tu w miłości pokazuje mi się odejście. Bardzo możliwe, że od niektórych Skorpionów odejdą partnerzy w tym tygodniu, ale tu jest takie odejście nie na zawsze. To jest takie chwilowe. Być może nawet to nie musi być odejście, tylko rozstanie na zasadzie, nie wiem, ktoś musiał wyjechać, czy no różne są sytuacje w życiu. I tutaj jakby pokazują mi się dzieci, ale i też propozycje, jakby taka wylewność uczuć, ale tu karty pokazują, że to jest takie aż nierealne, tak jakby w tym tygodniu byście usłyszeli albo ewentualnie sami mówili o własnych uczuciach. Jakby wyznawali komuś uczucia, tak? Lub usłyszycie po prostu takie wyznania. Bardzo możliwe, że tutaj były jakieś chwilowe rozstania w relacjach. No dobra, zobaczmy, co w pracy. Tak, tutaj to w pracy się pokazuje, jest potencjał na zdobycie pieniędzy, tak? Na bogactwo po prostu i taką stabilność materialną. Ale tutaj jest jakby Jest bardzo duża ekscytacja. Kobieta z trygonu powietrza, bliźnięta waga wodnik, może być ważna. I tylko nie wiem, czy kogo dotyczy ta chytrość. Tutaj pokazuje się, myślę, że to bardziej dotyczy tej osoby o tym wysokim autorytecie, ale karty tu pokazują, że potencjał jest i tu jakby w pracy jest stabilnie. Kobieta pokazuje, że potrafi panować nad emocjami, nie daje się wyprowadzić z równowagi i jakby robi swoje, skupiając się na faktach, a nie na emocjach, tak? Dobra. Wymęczyłam strasznie. I teraz to najważniejsze wydarzenie tego tygodnia, dopowiemy. O, tutaj jest rodzaj niezdecydowania kobiety. Tak, czyli w tym tygodniu relacja bardzo uczuciowej, wrażliwej, trochę nawet zbyt histerycznej kobiety, takiej, która nie potrafi się na nic zdecydować. I tu mi się pokazuje, że w tym ważnym wydarzeniu jest istotne brak podjęcia decyzji i manipulacja mężczyzny. No dobra. Mam dla Was jeszcze przekaz anielski. Tak, coś takiego nowego. Tego jeszcze nie było u mnie. Przekaz od aniołów dla skorpionów na ten tydzień. Dobra. Mamy. Granice. Granice. Ustalaj granice. Oszczędzaj swój cenny czas i energię. I z tym Was zostawię, drogie skorpiony. Zapraszam na następne czytanie. Wszystkiego dobrego.